Ruch Wolności w Częstochowie pyta, mieszkańcy odpowiadają. Tematem pierwszej sondy ulicznej jest pytanie, jak żyć w Częstochowie?
Żyję tutaj dlatego, że mam tutaj rodzinę, mam tutaj znajomych, przyjaciół, studiuję tutaj także. I no i miasta nie chciałbym opuszczać, natomiast żyje się różnie. Przede wszystkim problemem jest bezrobocie, które się jednak nie zmniejsza. Mimo że miało się zmniejszyć, na razie się nie zmniejsza i trudności ze znalezieniem pracy dla młodych ludzi również są. No i jest to bolesne, bo nie wiadomo, czy będę tutaj dalej po studiach mieszkał, czy nie. Czy może wyjadę do innego miasta, czy może za granicę.
Bo Częstochowa powinna być miastem turystycznym, bo ma dużo do pokazania, ładnych, pięknych miejsc, rzeczy, no głównie Jasna Góra, prawda? Dużo zabytków, które złączone są z naszą historią i z mieszkańcami tego miasta. Dlatego, że w tej chwili są straszne niedogodności z komunikacją miejską. No, przeważnie dla ludzi starszych, którzy naprawdę muszą dużo nadrobić, żeby zdobyć autobus. No ja w tej chwili też sama nadrabiam jeden przystanek, bo nie jestem w stanie dojść, tylko muszę przejść jednak.
W zasadzie dobrze mi się żyje, tylko mieszkam tutaj o w tym bloku i te imprezy, które sobie chwalą niektórzy, mnie przeszkadzają bardzo.
No zalety, no to ja wiem jakie wady są przede wszystkim takie, no tak jak pan widzi teraz, nie? Nie ma w ogóle nie, przejazdu, nie ma nic. Z pracą ciężko. No ogólnie no tak się żyje, no już troszeczkę lat żyję w tym Częstochowie, także aż tak nie narzekam, nie?
W Częstochowie żyje się bardzo spokojnie. Niewiele się tutaj dzieje, ale myślę, że to jest bardzo pozytywne dla właśnie dla uczących się, dla rodzin, którzy muszą się skupić dla trochę innych sprawach.
Się, ja podpisuję się po tym, co generalnie co koleżanka powiedziała, bo to jest całkowicie prawda. No tak, żyje się przede wszystkim spokojnie. Generalnie widać, że coś się zmienia. No ale nie wiemy, No jest nowy tramwaj, czy tam tramwaje.
Są nowe tramwaje. To jest widoczne.
No ale nie wiemy za bardzo, jak jest wewnątrz, jak wygląda budżet i takie rzeczy, no więc tak patrząc z boku jest fajnie. Oceniamy pozytywnie.
Tak.
Bardzo źle i bardzo ciężko.
Proszę pana, miasto nasze umiera. Dzięki, dzięki, dzięki czemu?
Młodzi wyjeżdżają.
Przemysł jest skasowany całkowicie, jest tylko marna huta i, i handel. Handel nie przynosi rozwoju miasta ani zysku. Handel to jest przelewanie pieniędzy z kieszeni do kieszeni. Zysk przynosi produkcja. Tak jest prawo ekonomii na całym świecie. Jeśli, a Częstochowa jest oparta na handlu, jeszcze na lichym handlu.
Dopóki pan Matyjaszczyk nie był prezydentem Częstochowy, to było wszystko okej. W tej chwili jak chodził po domach, szukał ludzi, żeby jego popierać, Tym bardziej na Nowowiejskiego. Dzisiaj nie można do niego się dostać. Nie można z nim porozmawiać. On nie ma czasu. On ma czas na wyjazdy za granicę, ale dla ludzi szarych, bezrobotnych, którzy dostają dwieście złotych z opieki społecznej i żeby nie opieka, to byśmy umarli z głodu. Po prostu jego nie ma.
Jeden temat mam na koniec.
Wie pan co, no trudno powiedzieć. No, po, po tym, co się widzi, no to, to widać, że coś się dzieje, ale wiadomo, że to, że to, co się dzieje, to jest coś tam zaczątkiem kilku lat, kilka lat wcześniej coś się podjęło, prawda? I teraz dopiero, dopiero zaczyna się remonty i tak dalej, ale podjęte może, być może przez wcześniejszego prezydenta, być może i przez tego, no trudno powiedzieć.
Ja ogólnie lubię miasto Częstochowę, jestem takim lokalnym patriotą raczej. Dużo ludzi uważa, że miasto jest małe, nic się nie dzieje, ale jeśli się chce, to się moim zdaniem coś znajdzie dla siebie tutaj do, do roboty w sensie takim rozrywkowym. A jeśli chodzi o pracę, ciężko powiedzieć, kończę studia, jestem na piątym roku, będę wiedział o tym więcej za miesiąc, myślę.
W Częstochowie się żyje bardzo dobrze. Częstochowa miłe miasto. Prezydent nasz jest też bardzo dobry człowiek. No i co tu wiele jeszcze mówić więcej? Jest dobrze.
Wie pan co, no to co ja mogę powiedzieć o Częstochowie? No Częstochowa jest wolnym miastem, jest dobrym miastem, jest, jest miastem z przyszłością. Natomiast chciałbym tylko zmienić tylko te, właśnie tutaj władzę. Chodzi mi o prezydenta Matyjaszczyka, żeby tam tutaj zaczęli, yy, władzę przejęli yy, prawicowcy, nie lewicowcy.
A pan?
No ja jestem za prezydentem.